Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Witam Państwa.
Szanowni Państwo, chciałbym z moją przyjaciółką Elwirą podziękować panu Piotrowi i przeczytać, bo dostaliśmy piękną przesyłkę i chciałbym przeczytać. Droga Pani Elwiro, mam nadzieję, że ten podarek spełni oczekiwania. Polecany przez osoby z Pani branży. Od Piotra.
Dziękuję serdecznie. Piękna rzecz.
Tak. Fajne, nie? Zobacz, jak leczyli. Zobacz, jak leczyli zęby. Też Państwu chcę pokazać. Świetna książka, świetny papier. Są naprawdę niesamowite zdjęcia, gdzie... O! Leczyłaś kiedyś ludzi na takim fotelu?
Tak.
Na takim? Przecież to jest fotel tortur.
Na bardziej nowoczesnym, ale starego typu.
Bo wiesz, mam taki pomysł, że... A jakbym ci przywiózł hejtera, to dałoby radę tutaj go?
Ludzi nie męczę.
Ludzi nie męczysz. <laughs> No hejterzy to nie ludzie. Nie, no żartuję oczywiście. Szanowni Państwo, bardzo piękna książka. Są tutaj takie zdjęcia. Chciałem Państwu pokazać. Oczywiście nie mogę trafić. Zobaczcie. No, dobra, to dzięki. Elwira, panu Piotrowi podziękowałaś, super. Teraz ja będę dziękował. Ja też panu Piotrowi dziękuję, bo sam sobie chętnie ten album zobaczę. Słuchajcie, tu były zdjęcia. O, zobaczcie. Fenomenalne. Fenomenalne. Zobaczcie, jak to wyglądało. No, <laughs> o Boże kochany, zobaczcie, szanowni Państwo, to jest jedna rzecz, za którą jestem wdzięczny, że nie żyję w starych czasach, bo niestety często korzystałem z usług dentystycznych. Zobaczcie na to, szanowni Państwo. Zobaczcie, jakie wykrzywione w męce twarze. <laughs> O Boże kochany, i to bez znieczulenia. A teraz znieczulenie, teraz jest znieczulenie, teraz jest bon ton, s'il vous plaît. Tak to wygląda. Fantastyczna rzecz, szkoda, że po angielsku. O! No zobaczcie, to jest niesamowite i takimi szczypcami, ale zobaczcie, jakie to jest perfidne, że ten dentysta, ten chyba kowal, się uśmiecha tak jadowicie. Tutaj też się ktoś uśmiecha, no a temu panu do śmiechu nie jest. Proszę zobaczyć tutaj. Boże kochany, co to się dzieje? Tutaj. Coś niesamowitego. To jest książka jakaś o składaniu ofiar szatanowi, a nie dentystyczna. O tutaj. Bardzo dużo jest takich obrazków, kiedy ktoś jest w męce wielkiej. Proszę zobaczyć. O. Coś niesamowitego. Także bardzo piękne, bardzo fajne, bardzo serdecznie dziękuję także w imieniu Elwiry. Bardzo ładny papier, wszystko super. O tutaj zobaczcie na te zdjęcia. Niesamowite po prostu. O.
Także ząbki ładne masz, jakiemu dentyście je oddasz. Dobra, także książka jest fantastyczna, świetna, sam sobie poczytam jakieś takie komiksy, tak, że tutaj pan Napuch widać, prawda? I leczenie, no to jest coś strasznego, jak w dawnych latach się leczyło ludzi. O, zobaczcie tutaj. Boże kochany, to jest, teraz są znieczulenia. Teraz są znieczulenia. Tu w Japonii sobie się torturowali. Mam żal do Pana dobrego Boga, że te zęby same po prostu całe życie nie odrastają, by się tylko wyrywało, nie trzeba by było kanałówek robić i innych rzeczy. Tak wygląda ten album, opisujący chyba dzieje stomatologii. Świetny papier, już troszkę upieprzyłem, będzie trzeba na to jakiś papier położyć. Fajna rzecz, bardzo serdecznie Panie Piotrze dziękuję. I przeczytam, co dostałem na kartce jeszcze. Panie Marku, porcja mnemotechniki militarnej w Pana temacie od Piotrka. Panie Piotrze, bardzo serdecznie dziękuję. Piękny album, słuchajcie, piękny album. Jest po angielsku, no ale ja mam podobno maturę zdawać z angielskiego, więc może się przyda. Tutaj jest, zobaczmy jak to wygląda. O, tak to wygląda ten album. Widać, że dobra rzecz, droga na pewno. Zobaczcie, wszystkie samoloty i to, co ja zawsze kochałem. Zestawienie sił, zestawienie gospodarki, bombardowań, zestawienie sił, wszystko, wynalazki, jaka była siła militarna. Zobaczcie, jak to wszystko jest zrobione, jaka wyporność The Japan's Merchant Fleet, czyli chyba wyporność floty japońskiej, pokazane, gdzie były ataki. No to ja uwielbiam takie rzeczy, tak? Zobaczcie, jaka była akcja, gdzie robili desant, gdzie były, ilu było ludzi, jaka była armia, ile dywizji. No coś niesamowitego. Słuchajcie, wszystko, lotniskowce, dowódcy. Nie potrzebuję do takich rzeczy znać dobrze angielskiego, bo tę większość bitew to i tak wiem, o co chodziło. Natomiast ważne to, ile było samolotów, jaki rok, jakie straty, to wszystko jest opisane i to, mimo że angielski znam słabo, będę sobie mógł poradzić. No fantastyczny album, zrobił mi pan, panie Piotrze, piękny prezent, chociaż powinienem się uczyć teraz do matury, ale to pamiętajmy zawsze o Panzer 4 Aus D, 8-8 Flak, czyli słynne armaty przeciwlotnicze, które były montowane w Panterach i w Tygrysach.
Pokazane wszystkie tutaj modele pojazdów alianckich i państw osi. No coś niesamowitego. Ja uwielbiam takie porównania. Pan Piotrek ma naprawdę, ile było rozstrzeliwanych, tak? Killing by the Soviets. No super, tu po prostu wszystko. DSS, A State Within a State. No coś niesamowitego, po prostu wszystko. Jakie statki, jakie okręty, konwoje, ataki na to wszystko. No coś niesamowitego, sami Państwo widzą. Ja się jeszcze z taką książką nie spotkałem, a uwielbiam takie rzeczy. Zobaczcie. Mobilizacja. Trzecia Rzesza 18 milionów 100, Italii, Włochy 9 milionów 100, Finlandia 650 tysięcy, Japonia 9 milionów 100, Rumunia, Bułgaria, Węgry, Kroatia to jest chyba Jugosławia, tak, Słowacja, o to ta słynna Słowacja, gdzie pewien pan doktor jeździ raz w roku na wakacje, a wszyscy inni nie jeżdżą, bo nie stać ich, tylko stać pana doktora. Mandżukuo, czyli takie sztuczne państewko uczynione obok Chin przez Cesarstwo Japonii. Fenomenalna rzecz, bardzo serdecznie dziękuję. Cywilne i militarne straty, tak? Losses to są straty. Der Reich, Rzesza, straty militarne Rzeszy, straty sowieckie, The Nazi Concentration, obozy koncentracyjne nazistowskie, Holokaust, regimenty kolaborujące z nazistami. Przypomnę, że ze wszystkich państw byli w SS pod koniec wojny, jak już wiedzieli, że dostałem w dupę. Oj, przepraszam, poruszyłem statywem i w Polaków nie było. Także Polacy jedyni byli tacy, co nie kolaborowali. No, dlatego żeśmy pewnie nie dostali odszkodowań od Niemiec, a teraz będziemy spłacali odszkodowania Żydom za to, co Niemcy im zrobili. Czyli wyszło jak zawsze, jak masz dobre serce, trzeba mieć twardą dupę. Migration in post-war Europe, czyli migracje po wojnie w Europie. The French Resistance to jest ruch oporu francuski. Occupied Europe to jest Resistance, czyli ruch oporu w okupowanej Europie. Projekt Manhattan, czyli z tego co pamiętam budowy broni atomowej. The Economic Toll of the War, nie wiem, co to znaczy słówko toll. The Dawn of the Cold War in Europe, czyli zimna wojna w Europie. Colonial Unrest, the Fall of Empires. Prawdopodobnie chodzi o to, że Wielka Brytania po II wojnie światowej straciła, no Indie straciła imperium, taka była umowa z Rooseveltem, że dostają statki, okręty, samoloty i oddają. Battle and Campaigns, o Jezu, ile tego jest, Boże, coś cudownego, Stalingrad, wojna na pustyni, Operacja Bagration, The Battle of Britain, The Fall of France, The Invasion on Poland, China, The Unrecognized Oli. No niesamowite, szanowni państwo, niesamowite. Ja to robię teraz z pewnym strachem, ale chcę Państwu pokazać o zegarek od pana doktora. No niestety hejterzy, ludzie zazdrośni cały czas się bardzo denerwują, wyzywają mnie, bluzgają, jak pokazuję, bo No, jeśli oni mówią, że ja jestem jakimś tam dnem i oszustem i nikt mnie nie słucha, no to jak dostaję prezent, no to to jest jawne zaprzeczenie ich teorii, dlatego może, no też z drugiej strony, może żałują, może też by chcieli prezenty, może ktoś by im wysłał te prezenty, co? Czy panu Włodzimierzowi, on bardzo by może coś chętny, może tableta, żeby nie piszczało, żeby się dało oglądać, bo wstyd do sądu później te nagrania nosić, piszczy. On też sepleni, tak, oni wszyscy albo seplenią, albo mają głosy jak prawiczki, więc no niestety kiepsko ich słuchać, wstyd aż do sądu nosić. Oni też by chcieli prezentów, ja ich rozumiem. Także dziękuję jeszcze raz za Tissota pięknego. Bardzo mi się ten zegarek podoba, dlatego że on był jako wdzięczność za to, że no za coś tam. Widocznie coś w tym pomogłem, no i tutaj jest grawer. No mam tego nie pokazywać, grożono mi, żebym nie pokazywał, ludzie nie mogą wiedzieć. Nie wolno mi dostawać prezentu, bo hejterzy się później mszczą, także na tych osobach, które dają prezenty, więc żeby nauczyć ludzi, żeby mi nic nie dawali. Także dziękuję serdecznie za zegarek, który dostałem we Wrocławiu przy chłopakach. Piękna niespodzianka od pana doktora. Dziękuję. Dziękuję Piotrowi za piękne rzeczy. Przy okazji podziękuję też Krystianowi Talmie. Krystian, dzięki za książkę, której nie przeczytałem, bo nie mam czasu. Znaczy czas by się znalazł, ale to jest świetna książka tego pana od geostrategii, właśnie zapomniałem jak się nazywa, naprawdę świetny fachowiec. Także dziękuję Państwu bardzo serdecznie, pozdrawiam serdecznie. Nie hejtujcie mnie proszę za to, że to pokazałem. No ja też lubię prezenty dostawać. Elwirze też się miło zrobiło, bo Elwira wszystkim też pomaga, jak ktoś ma jakieś problemy z naszej ekipy, czy dentystyczne, czy związane z chirurgią, to Elwira zawsze chętnie każdemu w nieszczęściu chłopakowi, zwłaszcza jak widzę, że ktoś nie ma pieniędzy czy coś, to Elwira zawsze bardzo chętnie takim ludziom w nieszczęściach dobrą radą pomagała, już trochę uratowała ludzi. Także dziękujemy bardzo serdecznie za piękne książki. I pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie o takiej ustawie. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. O, i zegarek. No kurde, no to będzie znowu fala bruzgów. Trudno. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Trzeba podziękować za to. Samczy sygnet jest? Jest. Dobra, idę się pobawić z kotem albo on ze mną. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Chłop w dom, Bóg w dom. Z Panem dobrym Bogiem. Trzymajcie się. Cześć.